Rozwoju zawodowego. Witam Państwa w kolejnym odcinku z Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie, a dzisiaj naszym gościem jest pani Monika Krupa. Dzień dobry, specjalista do spraw rozwoju zawodowego. A tematem naszej dzisiejszej rozmowy będą szkolenia grupowe. Na końcu powiemy nieco więcej o szkoleniach indywidualnych również. Proszę powiedzieć, na czym polegają szkolenia grupowe, jak one wyglądają, w jak licznych grupach się odbywają tutaj w Tarnowskim Urzędzie.
Mhm. Szkolenia inicjowane są, organizowane są tak naprawdę dla osób bezrobotnych poszukujących pracy. Mają tak naprawdę podnieść kwalifikacje osób korzystających z tych szkoleń i jakby zwiększyć możliwość na podjęcie zatrudnienia. W dwa tysiące czternastym roku Urząd Pracy będzie przynajmniej na tą chwilę organizował pięć kierunków szkoleń. Plan szkoleń zamieszczony jest na stronie internetowej naszego urzędu oraz u nas w siedzibie. Jeśli chodzi o kierunki, to tutaj zamierzamy zorganizować takie szkolenia jak operator sprzętu ciężkiego, między innymi operator koparki jednonaczyniowej klasy trzeciej oraz operator koparko-ładowarki. Na każde z tych szkoleń może być skierowanych dziesięć osób. Będziemy organizować również kurs spawacza w metodzie T I G. Będziemy również organizować szkolenie opiekuna osób starszych z językiem niemieckim oraz kurs fakturzysty z obsługą kasy fiskalnej. Na każdy z tych szkoleń może zostać skierowanych dziesięć osób.
Proszę powiedzieć, czy to rynek pracy jakby narzuca tematy tych szkoleń, czy te szkolenia właśnie są po to, aby te osoby jak najszybciej mogły znaleźć pracę?
A to znaczy tak, wskazując takie kierunki szkoleń grupowych, przeprowadzamy, przeprowadzamy bardzo głębną analizę lokalnego rynku pracy. Między innymi analizujemy oferty, te, które są zamieszczane w prasie, w internecie, te, które zgłaszają pracodawcy do nas. Przeprowadzamy również takie badania ankietowe wśród osób bezrobotnych. Pytamy również te instytucje, które współpracują z nami, MOPS-y, GOPS-y i na podstawie tych danych no, wyłaniane są takie kierunki szkoleń, które jakby wynikają i z lokalnego rynku pracy, i z zapotrzebowania osób bezrobotnych.
Powiedziała Pani, że szkolenia obejmują dziesięcioosobowe grupy. Jak wygląda tutaj zgłaszanie się na te szkolenia, jak można się dostać? Czy decyduje kolejność zgłoszenia, czy na przykład wcześniejsze doświadczenie albo kwalifikacja?
Mhm. Kwalifikacja osób na szkolenie odbywa się zgodnie z kryteriami zamieszczonymi w planie szkoleń, a także każda osoba może się z nimi zapoznać. Tak naprawdę na każdy kierunek szkolenia um, tutaj wymagane są Różne umiejętności, kwalifikacje, predyspozycje. Część tych kwalifikacji są takimi kwalifikacjami podstawowymi, minimalnymi, które wymagamy, a część jest preferowanych. Także tutaj ciężko wskazać jakby jedno kryterium do wszystkich. Niemniej jednak w pierwszej kolejności kierowane są, w związku z tym, że to są szkolenia finansowane, współfinansowane w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, w pierwszej kolejności kwalifikowane są osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia, do dwudziestego piątego osoby niepełnosprawne, te, które najdłużej u nas pozostają w ewidencji.
Proszę powiedzieć, jak długo trwają poszczególne szkolenia, czy one odbywają się w różnym przedziale godzinowym?
Szkolenia, to znaczy w zależności od kierunku szkoleń, do każdego szkolenia przypisana jest odpowiednia liczba godzin. Niemniej jednak szkolenia organizowane przez Urząd Pracy i finansowane ze środków Funduszu Pracy odbywają się w formie takiego szkolenia, które obejmuje przeciętnie nie mniej niż dwadzieścia pięć godzin zegarowych w tygodniu. A w związku z tym tak naprawdę szkolenia odbywają się od poniedziałku do piątku po, po minimum pięć godzin zegarowych w tygodniu. Tak mówię, jest to od pięciu do ośmiu godzin zegarowych.
Proszę powiedzieć, czy one są zupełnie bezpłatne?
E, tak, szkolenia, które organizujemy, te szkolenia grupowe zamieszczone w planie szkoleń są to szkolenia bezpłatne. Tak naprawdę Urząd Pracy pokrywa koszty e, tych szkoleń. E, oprócz tego osobie wypłacane jest stypendium w zależności od liczby godzin. E, niemniej jednak, jeżeli szkolenie odbywa się w wymiarze stu pięćdziesięciu godzin w miesiącu, to za to sto pięćdziesiąt godzin przysługuje osobie około dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych brutto. Jest to stypendium, które jest wypłacane po miesiącu, czyli tak naprawdę po szkoleniu w większości.
Czyli nie dość, że możemy za darmo, będąc osobą bezrobotną, skorzystać z takiego szkolenia, to jeszcze możemy dostać za to pieniądze w formie stypendium.
Tak, tak.
Proszę powiedzieć jeszcze, czy te szkolenia organizowane są na terenie Tarnowa i kto prowadzi je?
Jeśli chodzi o wybór jednostki szkolącej, która będzie realizowana dany kierunek szkolenia, ta jednostka wybierana jest zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych i tak naprawdę ciężko nam stwierdzić, czy to będzie jednostka szkoląca, która będzie realizowała szkolenie tutaj u nas w Tarnowie, czy poza powiatem. Niemniej jednak, jeżeli szkolenie realizowane jest poza powiatem, instytucja szkoleniowa zobowiązana jest zapewnić albo koszt przejazdu, albo koszt zakwaterowania i pełnego wyżywienia.
Czyli tak naprawdę znowu tylko możemy skorzystać. Proszę, proszę jeszcze naszym widzom przybliżyć, jak wygląda tutaj szkolenie indywidualne w Urzędzie Pracy, kto może się starać o te szkolenia i skąd kierunki szkoleń indywidualnych biorą się.
Mhm. Tutaj, jeśli chodzi o kursy indywidualne, kierunek szkolenia tak naprawdę wskazuje osoba bezrobotna, składając wniosek do Urzędu Pracy wraz z uzasadnieniem celowości takiego szkolenia.
Oraz dokumentem stanowiącym uprawdopodobnienie zatrudnienia w formie takiego pisemnego oświadczenia przyszłego pracodawcy. I tak naprawdę tutaj jakby ten kierunek szkolenia wskazuje i pracodawca, i osoba bezrobotna, ponieważ musi to być taki kierunek szkolenia, który będzie związany z tym, z tym przyszłym stanowiskiem pracy.
Proszę jeszcze powiedzieć, w naszej rozmowie przed nagraniem wspomniała Pani o studiach podyplomowych. Czy również tutaj z dofinansowania i w jaki sposób można skorzystać na takie studia?
Osoby bezrobotne również mogą skorzystać z dofinansowania przez Urząd Kosztów Studiów Podyplomowych. Tutaj w tym celu osoba również musi złożyć wniosek do Urzędu Pracy. Również musi być tutaj oświadczenie przyszłego pracodawcy w formie tego pisemnego oświadczenia oraz informacji z, od organizatora studiów podyplomowych, jeśli chodzi o kierunek, zakres, koszty. Ważne jest tutaj, że finansujemy koszty studiów podyplomowych i szkoleń indywidualnych do wysokości trzech tysięcy złotych. Takiej osobie, która odbywa szkolenie, oraz tej osobie, która odbywa studia podyplomowe, przysługuje stypendium. Takie stypendium w przypadku studiów podyplomowych przysługuje osobie od momentu podpisania z urzędem o dofinansowanie tych studiów do momentu zakończenia. Miesięcznie wypłacane jest to stypendium i ono wychodzi, wynosi około stu sześćdziesięciu złotych brutto miesięcznie. Także nie jest to mała kwota. Także uważam, że warto, warto skorzystać i ze szkoleń indywidualnych, i ze studiów podyplomowych.
A proszę powiedzieć, ile miejsc jest dla osób, które chciałyby skorzystać właśnie z takich studiów podyplomowych osób bezrobotnych?
W tym roku, jeśli chodzi o szkolenia indywidualne, tutaj mamy środki zabezpieczone dla około stu pięćdziesięciu osób. Natomiast jeśli chodzi o studia podyplomowe, tutaj planujemy około jakby no, sfinansować te koszty studiów podyplomowych dla dwudziestu osób. Niemniej jednak, jeżeli potrzeby będą większe, w ramach potrzeb możemy przesuwać środki.
Proszę powiedzieć, czy jest jakiś określony termin, do którego można zgłaszać się, żeby właśnie wziąć udział w tego typu szkoleniach?
Aktualnie posiadamy środki zarówno na szkolenia indywidualne, jak i na studia podyplomowe, także wszystkie osoby chętne, bezrobotne, zarejestrowane u nas w Urzędzie Pracy zapraszamy, jeśli chodzi o skorzystanie z tych dwóch form.
To my w takim razie również Państwa zapraszamy. Jak Państwo słyszeliście, jedynie korzyści można wynieść z tych szkoleń. Nie dość, że one są dla osób bezrobotnych zupełnie za darmo, to jeszcze dostaniecie Państwo stypendium korzystając ze szkolenia czy grupowego, czy indywidualnego, albo możecie też starać się o dofinansowanie lub sfinansowanie studiów podyplomowych. Bardzo dziękujemy za przybliżenie tego tematu. Dziękujemy. Teraz przedstawimy Państwu oferty pracy, które przedstawi dla nas Pani Elżbieta Radwan, pośrednik pracy. Witamy Panią.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, dla kogo tym razem będziemy mówić o ofertach pracy, które właśnie będą tutaj w ofercie Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie.
Chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić oferty pracy na Fizjoterapeutę, opiekuna medycznego, pielęgniarkę, kosmetyczkę i fryzjera damsko-męskiego.
To zacznijmy może od fizjoterapeuty. Jakie wymagania tutaj są potrzebne?
W przypadku fizjoterapeuty wymagane jest wykształcenie wyższe, uprawnienia pedagogiczne i doświadczenie w pracy na stanowisku. Praca będzie z dziećmi, które posiadają dysfunkcję ruchu. Praca będzie w godzinach od ósmej do szesnastej, przy czym na pół etatu, godziny pracy do uzgodnienia z pracodawcą. Kolejna oferta, oferta opiekun medyczny. Tu wymagane jest wykształcenie średnie, kierunkowe jako opiekun medyczny, doświadczenie na stanowisku. Praca jest w Tarnowie w godzinach od siódmej do dziewiętnastej i od dziewiętnastej do siódmej i do obowiązku będzie, będą należały czynności pielęgnacyjne chorych. Z kolei oferta pracy na pielęgniarkę wymagane jest wykształcenie średnie, ale mile widziane wykształcenie wyższe, aktualne prawo wykonywania zawodu. Konieczne jest ukończenie kursu kwalifikacyjnego z dziedziny pielęgniarstwa rodzinnego lub opieki długoterminowej. Praca jest w Tarnowie, godziny pracy do uzgodnienia z pracodawcą. Tutaj praca jest na umowę zlecenie. Jeżeli chodzi o ofertę pracy fryzjera, poszukujemy dla naszego pracodawcy kandydata, który posiada wykształcenie minimum kierunkowe, minimum trzy lata doświadczenia na stanowisku, przy czym przerwa w wykonywaniu zawodu nie ma znaczenia, natomiast w te trzy lata nie wlicza się staż szkolny. Pracodawca poszukuje kandydata, który ma dyplom czeladniczy. Praca jest w Tarnowie w godzinach od siódmej do dwudziestej pierwszej, godziny pracy do uzgodnienia i pracodawca na początku proponuje pracę na pół etatu.
Bardzo dziękujemy za przedstawienie tych ofert pracy. My Państwa zachęcamy także do przeglądania innych ofert, które znajdują się na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie. Dziękuję bardzo, a Państwa zapraszam już na kolejny odcinek.